Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. No nie będziemy się dzisiaj zajmować taką bzdurą jak pomyłka, niedopatrzenie premiera i namaszczenie neosędziego. Nie, nie, szkoda gadać, może do tego dojdziemy. Dzisiaj o panu Michale Wosiu i to szybciusieńko. To taki pan z suwerennej Polski, który poszedł do prokuratury, no pan od, od pana Ziobry, w sprawie Funduszu Sprawiedliwości. No i wyszedł i miał konferencję. Zapraszam Państwa gorąco. Błagam, słuchajcie, bo my się kisimy we własnym sosie trochę. Udostępniajcie to. Chyba że nie. Zapraszam.
Powiem państwu coś. Obraz to ponury. Poszedł Michał Woś do prokuratury. Niewyraźnie doń mówiono, mam to zapisane, o tu, bo powiedział, że wysłuchał on bełkotu. Naturalnie mam pewne podejrzenie, że nie słuchał tam. On ze zrozumieniem poddał się pseudoczynnościom, zatem nie jest podejrzany, no i że nieuprawnione są organy. Organa chyba. Drogi panie Woś, moja rada szczera, swe obiekcje zgłoś do Strasburgera. Czy Strasburger to czy Strasburg, to w zasadzie nic nie zmienia. I tak wszystko robisz pan bez zrozumienia.
Tak, zrozumienie to jest bardzo ważna rzecz tematu. Ja rozumiem, że dzisiaj jest dwudziestego dziewiątego sierpnia już i że imieniny obchodzą czwartek, imieniny obchodzą Beatrycze i Sabina, a także Andrzej, Eutymiusz, Flora, Hipacy, Jan, Jan Chrzciciel, Krescencjusz, Krescens, Krescenty, to zawsze taka trójka klasowa, Mederyk, Mederyka, Michał, Piotr, Racibor, Sebbus i Świętosław. Najlepszego wszystkim Państwu kochanym życzę. Nietypowe święta, Dzień Strażnika Gminnego i Miejskiego, Międzynarodowy Dzień Sprzeciwu wobec Prób Jądrowych. Absolutnie popieram. Przysłowie. Dużo grzybów sierpniowych, dużo zawiei śniegowych. Taka mądrość. Pewnie ludowa. Cytat dnia David Wiscott. Kochać i być kochanym to tak, jakby z obu stron grzało nas słońce. Jeszcze trochę nam pogrzeje. No, kochajmy się nawzajem. Proszę Państwa, na zakończenie będziemy mieli grę półsłówek, Bącik Kasi. No, oczywiście jest kilka różnych gier w poczekalni, ale promujmy młode talenty. Darek Rybak, mój kolega, w końcu coś też przysłał. To jest taka gra półsłówek, że coś zwędzi w sadzie.
Prawda. Dziękuję Państwu, do zobaczenia. Kłaniam się.